Siemanko, z tej strony kacpix XD. Dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. Jak widzicie, próbowałem grać Piperko, dlatego ją mam. Grałem nią na nagrodzie, ale cały czas spadałem. Dzisiaj cały filmik po prostu będę grał na zadymie różnymi postaciami. Teraz sobie pogram 8-bitem. Będę próbował go dobić po prostu do 20 rangi na zadymie. Będę cały czas nim grał. Dzisiejszy próg łapkowy to 3 łapki i chciałem was zachęcić do subskrybowania. Zasubskrybujcie mnie z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć moich żadnych filmów. Bo teraz będę starał się nagrywać co najmniej jeden odcinek na dzień. Chociaż że chodzę do szkoły. Czasami mam bardzo, ale to bardzo dużo lekcji. Czasami nawet przyjeżdżam, jak zaczynam po 15 nawet, coś takiego. No ale będę coś tam próbował. Będę cały czas grał, nawet jak będę spadał, to będę cały czas grał na zadymie. Jak widzicie. O, zaraz je sobie wezmę. Pójdę tu. Kurczę. Żeby ten ból nie awczył. O, coś tam będę próbował. Wywalę ją. Trzeba zabić tę Rosę. Franka najbardziej. 8-bit też tu jest bardzo, ale to bardzo denerwujący. O Jezus. Ta Rosa mnie jakoś się zabiła, ale mam nadzieję, że wygramy. To zostały jeszcze 42 sekundy do strzelenia gola. Obyśmy to po prostu strzelili. Bo ja bym nie chciał znowu stracić. Bo już bardzo, ale to bardzo dużo stracałem. Czasami tak po prostu bywa. No i niestety przegraliśmy. I mieliśmy Crowa ze Star Powerem, ale coś. Ja sobie zagram jeszcze raz, byle oni by nie dołączyli, bo będzie trochę problem. Dobra, ten ból nie dołączy, bo ma jakiegoś chyba laga. To bardzo dobrze.
O nie, jest ze Star Powerem. O kurde, już! Jeden gol. Już, tak szybko. Nie, jeszcze heala postawiła. Stawiam go tu, bo tutaj jest po prostu takie typowo dosyć denerwujące miejsce. No i zobaczcie. I ona też zaraz strzeli. Chyba że jakimś cudem. No nie no, strzeli nam. Wiedziałem. My już mamy cały ten rozwalony. A u nas nikt tego nie rozwala. Po prostu nikt nie może. A u nich nie wyjdziemy i już mamy po tym. Dzięki, Poko. Dobra. Ja ją biorę, ja ją biorę, dobra. On ją wziął. Strzeli? A już myślałem. Mam 300 HP, nie, ja nic nie ugram. No i zobaczcie, i ona strzeli nam pewnie zaraz z ulta. Poko, weź to wywal. No i nie, no. Znowu przegraliśmy. Nie, jednak nie biorę na to. Spadam, już spadłem po prostu 10 pucharków na to. Ciężko się czasami wbija te pucharki. Wezmę sobie Bo właśnie. Cały czas im będę próbował miny rzucać, to im będę rzucał pod same spawny, żeby oni nie mieli nawet tego. I zobaczcie. No i teraz oni mają Mortisa, który nam... Przez chwilę nie wiedziałem, kto ma piłkę. No nie, no i ten Mortis się tutaj chowa. No i zobaczcie. W jaki sposób oni to robią, jak oni nas denerwują. No i zobaczcie, i on nic nie zrobi. Dobra, jednak go zabił. Zaraz będę miał ulta i im rzucę to prosto tak typowo pod ten. Tylko najpierw muszę kogoś trafić. Przynajmniej dwa razy chyba. A nie, raz mogłem. Dobra, weźcie to piłkę. Ja im będę wyrzucał teraz tam miny. Bo zobaczcie.
Ale tam jest sieka. No i dobrze. No i właśnie już mamy jednego gola. O kurczę, ale nas zultowali. Takiego nam Barley ulta puścił, że my nawet nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić. Ta Bibi tam dosyć mocno sieka ich wszystkich. No ale zobaczcie, ja nie mam prawie, że nic nawet co zrobić. Jak jest na przykład taki Barley. On zaraz im odegra. Ja się po prostu mogę założyć, bo rzucam to tu, żeby oni nic nie mieli. To im jeszcze rozwalę. No i zobaczcie, i oni po prostu sobie ten niszczą. No i oni już nawet nie mają tego. I to jest właśnie najlepsze, gdy ma się... No nie trafił. O nie, nie mogłem się ruszyć. I on mnie posieka. Wiedziałem. Dobrze, coś tam spróbował. Mamy 1-0, musimy to utrzymać. No nie. Oni będą mieli przewagę, jak po prostu nam to padnie. Wszystko. To oni będą mieli i to jako przewagę. Bo oni mają Mortisa. A Mortis właśnie, jak wiecie, jest bardzo, ale to bardzo denerwujący. Najgorsze jest to, że musi ktoś mnie chronić. Dobrze tam Poco porobił. Rzucę to i wygraliśmy. Jest. No i ładnie wygraliśmy. Plus 8. Teraz jeszcze muszę tylko odrobić dwa pucharki. W sumie zagram z tym Poco Wojonis tam ładnie siekał. Żeby... Może ta Bibi niech wejdzie, no ale dobrze. Mamy ten sam skład, fajnie. Zależy jak... Zależy... A, bot 1, bot 1. Jakie nazwy? Ta Shelly... Nie, Shelly będzie bardzo, ale to bardzo oporna. Shelly będzie naprawdę oporna. Leon 36. Jaka nazwa? Dobra, rzucam im to od razu tam. Aha. Trochę nieogarnięta ta Bibi chyba.
Kurde, gdyby ktoś przeszedł mi w te miny. Ktoś wszedł w miny, bo dostałem ten. Tak, ktoś musiał wejść. Tutaj widać, że ten typek... Kurczę, chciałem strzelić. Już. Wszedł w miny moje. Fajnie. Ale on ma lagi chyba. No nie. O nie, jak najgorzej. A, ta Bibi. Przez chwilę myślałem, że będzie awczyła. Na samym tak środku. O! Znowu ktoś wszedł w moje miny. To chyba był Mortis teraz. Wygramy? Dobra, strzeliliśmy. Oni już tutaj nie mają nic. Kompletnie. Jeszcze im to tutaj rzucę. A, chcę go podjechać, z tego co teraz widzę. O nie, on mnie też porobi. I oni zaraz będą mieli czysty teren. Jeden, dobra, ja jestem. Tamta Bibi też zginęła. No nic. Coś tam próbuję Poko zrobić. Ja odbieram piłkę, wyrzucam ją, żeby ją jak najbardziej oddalić. Jo wywalam. Jo też zabijam. Chyba strzelę nawet drugą bramkę. Nie, jednak nie. Ale wygraliśmy. Więc jest bardzo dobrze. Albo w sumie zagram sobie jeszcze raz, bo spoko z nimi się gra. Ten Poko naprawdę dobrze, ale to naprawdę dobrze robi w defensywie. Bibi też. Leci na ulta. Bardzo dobrze ultuje. Oni mają Rose, więc... O Jezu, i to Jessie. Przez chwilę myślałem, że ta Jessie ma Star Powera. Ale to jednak... No nie no, no i zobaczcie, ja nie mam nic nawet do zrobienia. No i właśnie strzelili nam bramkę, no bo... No ja sam nic nie zrobię im. Rzucam to tam. Tam jest już od razu ta Rosa. Ona jest jakaś OP. No i zobaczcie, i ten... No i ten Poco, no i już strzeli. No i wiedziałem. I minus. Niestety, ale minus. Minus 5. Tak. Takie życie. Odrzuć. Dobra, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zobaczcie wcześniejsze filmiki. Dziękuję wam i cześć.